Siema, jesteśmy SAJLIX, jesteśmy sklepu z Fortnite z 9 kwietnia. Jeśli dzisiaj jest to dosyć jest łapkę w górę, będzie też subskrypcja, możemy wyjść ze sklepu. No i mamy tak, mamy emotkę Poki. To jest emotka, nie wiem, czy jest z prawami autorskimi w sumie. No ale taka emoteczka bardzo fajna. Mi się podoba, fajna muzyczka ma. Spoko jest, polecam. No taki skineczek. Też jest spoko. Taki plecaczek ma. Takie zbieraczki. Nie są złe. Są duże chyba. Ale lśniący latacz. Też spoko. Szczękacz senior. Bardzo ładny skineczek. Mi się podoba. Jak patrzcie na tą grafikę tej widzowie, to jest śmieszne w sumie nawet troszkę. Ale to jest bardzo ładny zbierak, nie? A ta grafika jest zbugowana trochę, nie wiem. Lotnia. Tutaj się trzymacie na dole. Bardzo fajna lotnia. Była jedna z pierwszych. Nie, to, no nie wiem, czy była jedna z pierwszych lotni legendarnych, ale tak mi się wydaje przynajmniej. A patrzcie, skinek wyszedł w piątym, a zbierek w pierwszym, nie? <laughs> Ale taki skineczek. Ten skinek w czwartym wyszedł, a no w sumie on mógł wyjść nawet w czwartym. Kilo śmigło. Bardzo fajny zbieraczek. Specjalistka zwiadu, no taka. Wieżowego czegoś, tak? Też bardzo ładny skineczek. Motocyklista, który są plecak. I to chyba nawet jakoś w poprzednim sezonie chyba, czy jakoś tak. I ma bardzo fajną oponkę z takim czymś. Fajny skinek, ja naprawdę go polecam, bo on jest fest fajny. Dobra, gwizdaruszka, też bardzo fajna. Spocona na rękę. Śmiała postawa. Też spoko. Stopę lodu. Każdemu polecam, bo jest naprawdę bardzo fajny. Dni wróg. Też jest ok, jak najbardziej. No i te pakiety, to on wszedł, ten pakiet wszedł wczoraj, ten przedwczoraj, ten jeszcze wcześniej. I wyszedł nowy pakiet, jeśli chodzi o, no, taki fajny. No, macie tak, macie takiego skinka. Bardzo fajny jest ten skineczek. Macie takiego skinka. Z takim plecaczkiem. Też jest bardzo fajny. Macie takiego skinka. I on ma dwa style. Taki z kapeluszem, <laughs> no, z kapturem, bez kaptura. I jeszcze on ma do niego jest taki plecaczek. Ten jest najładniejszy moim zdaniem. Jeszcze macie, no, jak się nazywa? Jeszcze możecie kupić sobie same zwieraki. I macie takie siekierki, które mają dwa style. Macie takie, takie, takie coś jeszcze tu macie, takie.
Takie mieczyki i takie coś. No i oprócz tego te pakiety się raczej nie zmieniły, no i ekipaka jest ta sama do końca kwietnia. No i jeśli mi się spodobał, to suba z dzwonkiem, łapkę w górę, bardziej też nie zgarnij, ja się z wami żegnam i nara.